Północ, południe. Program informacyjny Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
Dzień dobry Państwu, Magdalena Złotnicka. Gościem publicystycznej części magazynu Północ-Południe jest doktor Andrzej Anusz z Instytutu Józefa Piłsudskiego. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, witam.
Panie doktorze, gorący tydzień w polskiej polityce. Prezes PiS Jarosław Kaczyński odchodzi z rządu. W jego miejsce wicepremierem, ale także osobą odpowiedzialną za sprawy związane z bezpieczeństwem zostaje minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak. Jednocześnie sam skład rządu poszerza się o Agnieszkę Ścigaj z koła Polskie Sprawy. Prezes PiS mówi, że będzie zajmował się sprawami związanymi z partią. Przygotowania pod wybory, czy jednak jeszcze za wcześnie?
Myślę, że to są już przygotowania pod wybory, yy, dlatego że yy, no, do wyborów w konstytucyjnym terminie jest yy, ponad rok, natomiast no, wchodzimy w okres wakacji, siłą rzeczy yy, to, to jest zawsze okres, gdzie Polacy, no, polityce chcą yy, dyskutować mniej, natomiast no, po wakacjach we wrześniu rozpocznie się już nowy sezon polityczny i rzeczywiście wejdziemy w ostatni rok kadencji tego parlamentu. No i wydaje się, że to będzie decydujący rok dla polskiej polityki. Siłą rzeczy Jarosław Kaczyński, zresztą nie kryje tego, no, odszedł z rządu, chce się zająć partią. To jest zresztą jego, można powiedzieć, stały element w jego, w jego działalności, w jego filozofii politycznej. Tak się składa, że ja napisałem taką książkę Historia Porozumienia Centrum u źródeł Prawa i Sprawiedliwości i tam postawiłem tezę, że dla Jarosława Kaczyńskiego zawsze w polityce najważniejsza była partia jako narzędzie uprawiania polityki i ta teza moim zdaniem w tej chwili w jego decyzji się potwierdza, to znaczy on odchodząc z rządu zajmie się partią po to, żeby partia za rok wygrała wybory i miała perspektywę sprawowania władzy przez kolejne cztery lata.
Tyle tylko, że Prawo i Sprawiedliwość to jest partia największa w Zjednoczonej Prawicy, ale partia nie jedyna. Struktura Zjednoczonej Prawicy, jak mówiłam, zaczyna się chyba stopniowo rozszerzać. Mamy Solidarną Polskę, mamy formację republikańską. Teraz słyszymy, że Agnieszka Ścigaj dołączyła do rządu. Taka formuła Zjednoczona Prawica Plus to będzie korzystne czy nie? No bo z jednej strony mamy coraz szersze środowisko, możemy do coraz kolejnych segmentów elektoratu docierać. Z drugiej strony listy wyborcze nie są z gumy.
Tak, natomiast no, wiemy, że te mniejsze środowiska, one poza, poza sojuszem z, z Prawem i Sprawiedliwością praktycznie nie mają żadnych szans, żeby wejść do parlamentu. Zresztą w ostatnich dniach był opublikowany taki sondaż, gdzie no, zadano pytanie o, o, to, o taki wariant, gdzie Solidarna Polska i Republikanie startowaliby osobno. No i to są, no w tym sondażu te, na, na tę partię głosowałoby no, w przypadku Solidarnej Polski niecałe dwa procent wyborców, w przypadku Republikanów niecały jeden procent wyborców. W związku z tym siłą rzeczy wiadomo, że To te ugrupowania samodzielne, samodzielnie one nie mają po prostu żadnych szans, nie mają de facto racji bytu jak, jak, jako podmioty samodzielne w wyborach. Natomiast oczywiście one są istotne z tego punktu widzenia, że dla Prawa i Sprawiedliwości, dla całej formacji Zjednoczonej Prawicy, no każdy, każdy ułamek procenta, każdy, każdy procent jest istotny w kontekście oczywiście tych wyborów, które będą za ponad rok, dlatego że no dzisiejsze sondaże, które, które jedno, pokazują nam, że Zjednoczona Prawica wygrałaby wybory, natomiast to może być ten wynik w okolicach trzydziestu pięciu do trzydziestu siedmiu procent, to może być za mało, żeby stworzyć rząd.
I, i tu się właśnie pojawia moje pytanie o formację, e, czy formacyjki o poglądach, czy powiedziałabym postulatach programowych zbliżonych do Prawa i Sprawiedliwości.
W związku z tym
I o to, jak na to patrzeć. No bo z jednej strony można iść w kierunku tej formuły Zjednoczona Prawica Plus, to znaczy tworzyć jedną dużą listę i oczywiście D'Hondt promuje duże ugrupowania. Z drugiej strony, gdybyśmy mieli, ja oczywiście teraz hipotetyzuję, taką sytuację, w której Zjednoczona Prawica w składzie PiS, Solidarna Polska, Republikanie i może coś jeszcze wygrywa wybory, ale nie na tyle, żeby rządzić samodzielnie, to może jednak formacja, która startowałaby samodzielnie, ale mogłaby być koalicjantem, byłaby potrzebna.
tak, ale to, to jest...
Tylko pytanie, czy taka jest i skąd ją wziąć? <laughs>
Tak, tak. Znaczy, znaczy oczywiście teoretycznie możemy sobie wyobrazić, że po, po, po takim zdecydowanym zwycięstwie Zjednoczonej Prawicy, w przypadku gdyby brakowało powiedzmy tych kilkunastu mandatów, żeby mieć większość, te dwieście trzydzieści jeden głosów, prawda, w przyszłym Sejmie. No pytanie jest, czy Konfederacja weszłaby do Sejmu. Gdyby weszła i miałaby właśnie po około dwudziestu powiedzmy posłów. Myślę, że pierwszym ruchem ze strony Zjednoczonej Prawicy byłaby próba utworzenia koalicji z Konfederacją.
I wyobraża pan sobie w koalicji ministra Niedzielskiego i Grzegorza Brauna?
Drugim,
Bo mi się to w głowie nie mieści.
to znaczy, pani redaktor, ja myślę, że mam dosyć, dosyć dużą wyobraźnię i myślę, że, że w polityce nie takie były warianty. Przypomnę, że Prawo i Sprawiedliwość ma doświadczenie ko- tworzenia koalicji z Andrzejem Lepperem i z Romanem Giertychem, co wydawało się przed wyborami, prawda, w dwa tysiące piątym roku kompletnie niemożliwe. W związku z tym tutaj naprawdę
Z perspektywy czasu wydaje się, że ta koalicja chyba nie była najszczęśliwsza.
tak, nie byłaby najszczęśliwsza i dlatego dzisiaj Jarosław Kaczyński, między innymi dlatego już dzisiaj odchodzi z rządu, żeby y, przygotować partię na, na, na taki scenariusz, żeby do tego typu różnych karkołomnych koalicji nie musiało dochodzić. Natomiast y, no, y, Arytmetyka wyborcza często jest bardzo bezwzględna i czasami wręcz szydercza, jeśli tak można powiedzieć, i różne, różne, różne scenariusze można sobie wyobrazić. Natomiast kolejny, powiedzmy, no oczywiście my spekulujemy, jak to pani redaktor powiedziała, no są takie hipotetyczne różne scenariusze. Kolejnym scenariuszem oczywiście było, byłaby próba na przykład rozmowy z Polskim Stronnictwem Ludowym, które ewentualnie by weszło do tego parlamentu. Pytanie, czy, czy, czy P S L byłby na przykład zainteresowany y, y, współpracą z, ze Zjednoczoną Prawicą. Natomiast oczywiście dzisiaj nikt nie, nie będzie mówił o tym, że tego typu z polityków, że, że tego typu scenariusze jakby rozważa. Y, oczywiście linią, y, można powiedzieć, takiej, takiej polityczną będzie to, że Zjednoczona Prawica idzie po, po to, żeby wygrać i samodzielnie rządzić. Natomiast z drugiej strony oczywiście pytanie, jak się, jak opozycja się do tych, do tych wyborów przygotuje. Bo tutaj ma, możemy mieć bardzo różne scenariusze. Pierwszy scenariusz, odwołując się do wyborów dwa tysiące piętnastego roku, kiedy to po tych wyborach, przypomnę, pierwszy raz Zjednoczona Prawica jakby samodzielnie objęła rządy. Opozycja poszła na tyle podzielona, zwłaszcza ugrupowania lewicowe. Przypomnę, że S L D nie poszło jako koalicja, nie przekroczyło ośmiu procent tegowego progu. Z drugiej strony była partia Razem, która przekroczyła ponad trzy procent, ale te, można powiedzieć, kilkanaście procent no nie zostały te formacje nagrodzone mandatami. Przy metodzie D'Hondta, tak jak pani redaktor powiedziała, to jest tak, że ta metoda liczenia głosów w, w tej ordynacji promuje tego, który wygrał wybory i Zjednoczona Prawica dostała premię i miała mniej głosów niż na przykład cztery lata później, a miała więcej mandatów, prawda? To jest taki pewien paradoks, ale taka była sytuacja. Drugie cztery lata później no, mamy do czynienia z innym scenariuszem, bo wtedy już Zjednoczona Prawica uzyskała samodzielnie rząd, dwieście trzydzieści pięć mandatów, natomiast no, opozycja poszła lepiej zorganizowana, prawda, do tych wyborów, jakby te mniej się głosów, można powiedzieć, po stronie opozycyjnej zmarnowało. I teraz pytanie, które jest, prawda, przed nami, które za rok, to znaczy, czy opozycja będzie w stanie się tak racjonalnie zorganizować, żeby te głosy się nie zmarnowały, przynajmniej część.
No patrząc po dzisiaj, patrząc po dzisiejszych e, e, deklaracjach ze strony polityków opozycji, Koalicja Obywatelska chciałaby jednej listy, P S L chciałby dwóch list, z czego jedna pod wodzą P S L-u właśnie. Lewica, no właśnie, pytanie, która lewica, ale też chyba ma raczej plany, żeby pójść do tych wyborów osobno. E, Więc powstaje pytanie, więc na jedną listę raczej nie ma, nie ma szans. Ja bym jednak chciała jeszcze wrócić do Prawa i Sprawiedliwości. Jarosław Kaczyński w wywiadzie udzielonym Polsce The Times przypomina, że jeśli chodzi o decyzję w sprawie kierownictwa partii, to za trzy lata będzie kongres i wówczas na, i wówczas na tym kongresie będą wybierane władze. Jarosław Kaczyński mówi, że nie planuje kandydowania na szefa partii.
I że jeżeli dostanie się do Sejmu, to będzie wówczas szeregowym posłem. Zarazem powiedział, bo ta, ta wypowiedź padła w kontekście pytań o Mariusza Błaszczaka, że jeśli chodzi o Mariusza Błaszczaka, to on mówiąc o zastępowaniu go na różnych funkcjach miał na myśli funkcję w rządzie, a jeśli chodzi o kwestię przyszłości Prawa i Sprawiedliwości, to trzeba odłożyć tę sprawę do kongresu. Mamy zapowiedź tego, że za trzy lata Jarosław Kaczyński nie będzie kandydował na szefa partii. Co to oznacza dla Prawa i Sprawiedliwości?
Znaczy to jest trzy lata w, w obecnej sytuacji w polskiej polityce, ale też w związku z tym, co się dzieje to, to w ogóle na świecie, w, w polityce to jest epoka. W związku z tym to jest, to jest de facto określenie, dzisiaj to jest takie oświadczenie ze strony Jarosława Kaczyńskiego, że w perspektywie przewidywalnej politycznej nadal będę prezesem Prawa i Sprawiedliwości. To jest bardzo mocne, bardzo mocne stanowisko. To jest stanowisko, które przecina te głosy, które się pojawiły w ostatnich dniach o tym, że to ewentualnie właśnie Mariusz Błaszczak został namaszczony na, na, na delfina, na sukcesora w Prawie i Sprawiedliwości. De facto to oświadczenie Jarosława Kaczyńskiego znaczy, że nikogo nie namaścił na, na swojego następcę i moim zdaniem jest bardzo mało prawdopodobne, że Jarosław Kaczyński kogoś, kogoś namaści na swojego następcę, dlatego że za trzy lata zobaczymy, jak będzie wyglądała polska scena polityczna, jak na, na ile be, be, będzie funkcjonował, prawda, Mateusz Morawiecki po, po swoim premierostwie, czy w, w kolejnej kadencji nadal będzie premierem, czy nie będzie, jak będzie funkcjonował prezydent Andrzej Duda, który też będzie wtedy kończył swoją kadencję prezydencką, już na trzecią nie będzie mógł kandydować. Być może on też będzie tutaj jednym z, z ważnych polityków, który, który, który włączy się do, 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 do tą, o tą rozgrywkę, o sukcesję. Natomiast w tej chwili widać, że to oświadczenie znaczy jedno. To jest twarde oświadczenie, że Kaczyński nie wypuszcza władzy ze swoich rąk w partii i najbliższe lata nadal chce sprawować mocną ręką to przywództwo. I, i wszyscy ci, którzy już dziś w ostatnich dniach zapowiadali, że Kaczyński żegna się z partią, że szykuje jakichś sukcesorów, kompletnie jakby, jakby ich, ich, ich analizy się nie sprawdziły. Mamy do czynienia z twardym stanowiskiem, że prezes Kaczyński nadal kieruje partię i teraz dla niego najważniejszą oczywiście sprawą jest to, żeby Zjednoczona Prawica wygrała w, za rok wybory i, i mogła kolejny raz sprawować władzę w Polsce.
A w tym okresie przedwyborczym dużo wyzwań, także te związane z inflacją, z sytuacją gospodarczą, a może przede wszystkim poza kwestiami bezpieczeństwa właśnie te wyzwania. Wracając do wywiadu udzielonego przez prezesa PiS Polsce The Times, on tam był pytany o to, czy Arturowi Soboniowi, czyli obecnemu wiceministrowi finansów, udało się naprawić Polski Ład.
I prezes PiS stwierdził, że w ogromnej części tak, jednak tego wcześniejszego zamieszania nie da się cofnąć. Pytano go więc, czy ktoś poniósł odpowiedzia- za to odpowiedzialność, na co Kaczyński powiedział, że pewien polityk, który mógłby być wa- ważnym człowiekiem, ale nie wróżę mu już specjalnej kariery, on był głównym odpowiedzialnym. I potem dopytywany mówił, że plan Polskiego Ładu nie był najgorzej skonstruowany, ale potem dodano do niego ulgę dla klasy średniej, a to był pomysł Jarosława Gowina, który skomplikował ten system i uczynił go fatalny. Gdzie jest dziś Gowin, to państwo wiecie. Na reakcję Jarosława Gowina nie trzeba było długo czekać. Ten na Twitterze odniósł się do wywiadu, mówiąc, że ostrzegał i prezesa PiS, i Mateusza Morawieckiego, że Polski Ład będzie, tu cytat, gniotem, a inflacja zje oszczędności Polaków. E, Więc pytanie, jak to wszystko czytać? Jarosław Gowin ma pewnego rodzaju żal. To jest taki żal wynikający, no chyba jednak z porażki politycznej, no bo Porozumienie po wyjściu ze Zjednoczonej Prawicy szczególnie mocno nie oddziałowuje.
Tak, to znaczy na pewno trzeba powiedzieć, że przekaz zarówno ze strony prezesa Kaczyńskiego, jak i Gowina, i powiedzmy ta ich polemika między nimi świadczy o tym, że tak naprawdę nikt nie chce w tej chwili się przyznać do jakby autorstwa Polskiego Ładu, nie chce wziąć pełnej odpowiedzialności za ten program. Ten program, trzeba powiedzieć to sobie jasno, skończył się porażką. I w porażkę w tej chwili no, obóz rządzący jakby wy, wy, wyciąga wnioski. Rzeczywiście jest to w tej chwili, można powiedzieć, wiceminister Soboń jakby...
No, panie doktorze, czy mówienie o porażce to nie jest zbyt mocno? Są takie elementy jak podniesienie kwoty wolnej od podatku do trzydziestu tysięcy złotych, jak podniesienie progu podatkowego, które myślę, że chyba większość z nas ocenia pozytywnie.
Tak, tak, owszem. Owszem, ale to jest wszystko w kwestii pewnego programu naprawczego, który został uruchomiony i rzeczywiście pewne elementy zostały utrzymane z Polskiego Ładu. Natomiast przypomnijmy, że Polski Ład był przedstawiany jako ca- całościowy, pełny program, de facto program polityczny, program, który miał ewentualnie nawet być takim elementem programu wyborczego właśnie na, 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 na wybory, o których mówimy. W tej chwili widać, że obóz rządzący chce się od tego programu po pierwsze zdystansować, po drugie no, odpowiedzialnością częściowo Jarosław Kaczyński dzieli się z wicepremierem swojego ówczesnego rządu, znaczy premierem rządu Mateusza Morawieckiego, kolegą z rządu Jarosławem Gowinem. Widać, że po prostu no, zarówno no, Prawo i Sprawiedliwość chce jakby od nazwy Polskiego Ładu odejść, natomiast rzeczywiście te, dob- te dobre różne propozycje, które były w Polskim Ładzie, bo nie można powiedzieć, że wszystko było złe, czyli wolna kwota od podatku, prawda, podniesienie progów podatkowych, to zostaje i w tej chwili no, mamy misję taką ratunkową, ja bym to nazwał, wiceminister Soboń tutaj bardzo aktywnie działa, który no, działa w kierunku jakby uproszczenia te, tych systemów podatkowych, pokazania ludziom, że, że oni na, na, na tych rozwiązaniach skorzystają, natomiast sama nazwa Polski Ład widać, że już jest w tej chwili jakby chowana i, i, i nikt nie chce za bardzo o tej, o tej nazwie przypominać, no bo ona jednak się kojarzy co tu dużo mówić, z porażką polityczną.
No ale jeśli chodzi o samego Jarosława Gowina, ja pamiętam, jak on jeszcze jako minister w rządzie Prawa i Sprawiedliwości spotykał się on, czy też jego środowisko z przedsiębiorcami przy różnych okazjach, także w związku z sytuacją covidową i otwieraniem bądź zamykaniem poszczególnych branż. No i mam wrażenie, że te relacje między środowiskiem przedsiębiorców a Gowinem nigdy nie były szczególnie ciepłe.
Tak, i, i tutaj widać, że w tej chwili Prawo i Sprawiedliwość próbuje jakby odzyskać pewien wpływ w środowiskach drobnych przedsiębiorców. Przypomnijmy, że to właśnie ci przedsiębiorcy, oni no siedemdziesiąt procent jakby podatków do budżetu to są właśnie, pochodzą z, z tych małych i średnich firm. I teraz te, te ugrupowanie polityczne, które będzie w stanie wiarygodnie przedstawić pewne rozwiązania korzystne i, i dla tych, dla tej grupy, ono ma szansę odnieść sukces w wyborach. I widać, że Prawo i Sprawiedliwość wyciągnęło wnioski z, z porażki Polskiego Ładu. W tej chwili jakby przeformułowuje swój program dla właśnie tej grupy bardzo aktywnej w polskim społeczeństwie. I pytanie, jeśli uda im się przez rok odzyskać pewne, pewne wpływy w tej grupie, uzyskać pewną wiarygodność, to to jest szansa na poszerzenie elektoratu. To jest ta szansa, o której pani redaktor powiedziała, ewentualnie Zjednoczona Prawica Plus, prawda? Bo to są głosy, dzisiaj w badaniach opinii publicznej widać, że ta grupa częściowo popierała Konfederację. W tej chwili jakby częściowo od Konfederacji, ze względu między innymi na tę, na tę taką prorosyjską narrację Konfederacji, ta grupa no, odchodzi i, i, i zasila w badaniach opinii publicznej grupę osób, które są niezdecydowane, nie wiedzą, na kogo zagłosować.
Ale no właśnie, panie doktorze, bo zastanawiamy się, zastanawiamy się nad wynikami przyszłych wyborów, chociaż jest do nich jeszcze dużo czasu. Natomiast kiedy mówimy o poszczególnych aspektach życia, podejściu do geopolityki, gospodarce, podejściu do spraw światopoglądowych, no to można odnieść wrażenie, że coraz więcej jest osób, które mają zespół poglądów niejako w poprzek poszczególnych formacji politycznych. Do czego to będzie prowadziło? To znaczy z jednej strony osoby, które mają poglądy gospodarcze na przykład bardzo liberalne, mają zarazem bardzo konserwatywne poglądy, jeśli chodzi o kwestie światopoglądowe, zarazem bardzo proukraińskie poglądy, jeśli chodzi o sytuację geopolityczną.
To pra-
Jak to wszystko konsumować?
To jest w ogóle pewien, pewien taki fenomen i pewien element jakby szerszego procesu, nie tylko w polskiej polityce, ale w polityce europejskiej, w ogóle światowej. I tutaj mamy do czynienia z takim pewnym eklektyzmem jakby programowym, prawda? Ludzie jakby w tej chwili też często sobie chcą wybierać jakby poszczególne, nie ma, już kończą się takie formuły takich zwartych, jakby skonsolidowanych formacji politycznych, które jakby można powiedzieć ludzie popierali w, no, w większości prawda, od programu w sensie światopoglądu do programu gospodarczego czy społecznego. Natomiast w tej chwili ludzie często sobie jakby wybierają poszczególne, poszczególne elementy, szukają takich rozwiązań. I w związku z tym pytanie, że ta formuła, a w polskich warunkach ta formacja, która będzie w stanie pokazać takie, takie szerokie spektrum jakby pewnych tych rozwiązań, ma szansę jakby wygrać. W związku z tym to oznacza, że obóz Zjednoczonej Prawicy no, musi poszerzyć swoją ofertę programową, pokazać jakby pewne nowe akcenty. Z drugiej strony to też jest paradoksalnie szansa dla opozycji, bo opozycja gdyby w sposób jakby można powiedzieć racjonalny się zorganizowała, ona też może jakby podzielić właśnie te pewne, pewne poglądy, że z jednej strony będzie powiedzmy jedna lista bardziej powiedzmy lewicowo-liberalna, z drugiej strony bardziej konserwatywna, prawda?
No to panie doktorze, a jeśli chodzi o polskie społeczeństwo, jak my w tej chwili głosujemy?
Ale to już jest,
Czy taki statystyczny Polak, chociaż ja nie lubię tego określenia, mając do wyboru na przykład partię X, co do której zgadza się z kwestiami światopoglądowymi, ale nie zgadza się z gospodarczo, oraz partię Y, gdzie zgadza się z poglądami gospodarczymi, ale nie zgadza się z kwestiami światopoglądowymi i na przykład jeszcze partię Z, z którą się zgadza, jeśli chodzi o politykę zagraniczną, to na którą z tych partii zagłosuje? Co jest w tej chwili dla nas priorytetem?
to znaczy u nas jest tak, znaczy generalnie w ogóle polskie społeczeństwo, te, te poglądy polityczne i generalnie te różne wybory, których dokonują Polacy, one są dosyć stabilne. Zresztą to widać w opinia, w tych badaniach opinii publicznej. Generalnie o, o wynikach polskich wyborów decyduje między dziesięć a piętnaście procent wyborców. I oni decydują, czy na która, która formacja, czy generalnie umownie mówiąc wokół Prawa i Sprawiedliwości wygrywa, czy formacja wokół Platformy Obywatelskiej wygrywa. I teraz pytanie, Ta, ta formuła, która z, zarówno ze strony obozu rządzącego, albo ze strony opozycji będzie w stanie adresować swój projekt polityczny, swój program do tych kilkunastu procent, które decydują, wygra. I zresztą widać, że co wybory jakby jest też próba wchodzenia nowych formacji, prawda? Mamy, mieliśmy przez Palikota, Ryszarda Petru, prawda, Kukiza, no, no poszczególne wybory jakby.
I większość okazała się efemerydami.
Tak, dokładnie się do, do, okazywała efemerydami. To jest właśnie, e, e, nie, nie, nie była w stanie się jakby ustabilizować na scenie politycznej. To pokazuje, że ten generalny podział jest w Polsce trwały, natomiast kilkanaście procent wyborców decyduje. I teraz pytanie, na ile Zjednoczonej Prawicy się uda jakby do przynajmniej ki-, y, pewnej części do tych, z tych kilkunastu procent odwołać i być może to właśnie będzie powrót do formuły dla drobnych przedsiębiorców.
Panie doktorze, mamy trzydzieści sekund. Na ile efekt jednoczenia się wokół flagi, który widać w związku z sytuacją geopolityczną, ma szansę utrzymać się do wyborów parlamentarnych?
Znaczy myślę, że się da, utrzyma, natomiast o, o wynikach wyborów zdecyduje przede wszystkim kwestia inflacji, drożyzny i poziomu życia Polaków. To będzie, to będzie decydujący czynnik, który zadecyduje o tym, kto wygra wybory.
I tu musimy postawić kropkę. Serdecznie dziękuję panu za rozmowę. Doktor Andrzej Anusz z Instytutu Józefa Piłsudskiego był naszym gościem. Zbliża się trzynasta. Za chwilę na naszej antenie serwis informacyjny. Zostańcie państwo z nami.